Dzień dobry. Trwają właśnie prace w dwóch rezydencjach naszych łódzkich przemysłowców. Ten w Pałacu Poznańskich jest już na ukończeniu. Niedługo będziemy podziwiać jego efekty. Ten, w którym aktualnie się znajdujemy, Pałac Scheiblerów, to przede wszystkim stworzenie udogodnień dla zwiedzających, dla nas wszystkich. Ratujemy od ruiny willę Meyera przy ulicy Moniuszki. Przywrócimy im oryginalne piękno, a we wnętrzach zbudujemy mediatekę, multimedialną bibliotekę i miejsce spotkań, zarówno tych wirtualnych, ale i tych w realu. Łódź to niesamowite dziedzictwo dziewiętnasto- i dwudziestowiecznej architektury. Remontujemy wille, pałace, ale również budynki poprzemysłowe. Tak jak tu, znajdujemy się w dawnej fabryce Henryka Wagnera, gdzie praktycznie remont będzie, można powiedzieć, to całkowity. W kolejce czeka już fabryka Wigencja, gdzie umieścimy bardzo ważny element naszej polityki prospołecznej, czyli łódzką Kidslandię. Wszystko dla maluchów. Od ruiny ratujemy również dom Hilarego Majewskiego, jednego z głównych architektów naszego miasta. Za dwa lata, obiecuję Wam, nie poznacie ani tego domu, ani odnowionej Włókienniczej.